Dobry wieczór z Białegostoku, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, bo tutaj, proszę Państwa, w przeddzień Święta Niepodległości każdego roku wychodzi Białostocki Marsz Niepodległości. A dlaczego dzień wcześniej? No dlatego, żeby właśnie jutro, 11 listopada, wszyscy ci, którzy będą chcieli pojechać na ten duży marsz w Warszawie, mogli spokojnie to zrobić. I od 15 lat, bo to jest już 15. Marsz Niepodległości w Białymstoku, marsz wychodzi 10 listopada. Jak widać, w tej chwili zbierają się tutaj ludzie, którzy przejdą przez centrum Białegostoku. Jesteśmy pod Bazyliką Mniejszą, tutaj przy kościele Świętego Rocha i przez samo centrum ten marsz będzie szedł w stronę Rynku Kościuszki, gdzie jest pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Tam ten marsz się zakończy. No i po drodze będą jeszcze tutaj się odbywały inscenizacje nawiązujące do tej naszej drogi do odzyskania niepodległości. Ja może podejdę tutaj do kogoś. Dzień dobry, dzień dobry, Republika. Pani dzisiaj przyszła z wnuczkami na marsz?
Tak.
Dlaczego?
Bo to jest nasz obowiązek. Czujemy się dumni, że jesteśmy Polkami.
I młodsze pokolenie też trzeba uczyć.
Oczywiście, oczywiście.
Dziękuję. Jeszcze tutaj podejdziemy. Dzień dobry, dzień dobry, Republika. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Państwo się zdecydowali dzisiaj przyjść. Chłodno jest, ale w marszu.
Nieważne, nieważne.
Nie, to jeszcze nie chłodno, chodziliśmy na chłodniejsze. Także
A to jest obowiązek dzisiaj tutaj być, bo święto Niepodległości jest jutro.
Tak, ale tam wszyscy, Jagiellonia, to
obowiązek na jutro też się wybieramy do Warszawy.
O, i jutro widzicie Państwo, Agnieszka nie kłamie nigdy z Białegostoku.
Tak. Kłamie, jutro wyjeżdżamy, będziemy wspierać i Republikę, i naszą Polskę niepodległą.
Jutro też właśnie. A cieszycie się Państwo, że jest ta niepodległość?
Dzisiaj. No jest to my to. My zdobywaliśmy, proszę zobaczyć, jaki znaczek
jeszcze trzeba walczyć jeszcze. No.
O, solidarność tutaj pani ma na tym.
nosimy. Tak, także my od 70 roku już walczymy o tą niepodległość.
No a dzisiaj ta niepodległość chyba jest trochę zagrożona, proszę Państwa, to co się dzieje w kraju,
Oglądaliśmy właśnie Republikę, to wiemy.
to niestety no, niektóre rzeczy budzą takie pewne niepokoje, a my zaraz będziemy starali się przejść razem tutaj z uczestnikami tego Marszu Białostockiego Niepodległości i porozmawiać jeszcze w trakcie tego marszu z ludźmi, którzy będą w nim przechodzić.
Idziemy w 15. Białostockim Marszu Niepodległości. No i proszę Państwa, kogo można spotkać dzisiaj na marszu? Wincenty Witos, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co by pan powiedział dzisiaj po latach Polakom w rocznicę odzyskania niepodległości? Z perspektywy tamtych lat.
106 mamy rocznicę i musimy walczyć nadal.
Nadal. Ale tutaj, proszę Państwa, to nie wszystko, bo jest Wincenty Witos, ale ja przejdę teraz, jest Roman Dmowski tutaj nawet. Dzień dobry, panie Romanie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jak marsz się podoba?
Jest wspaniały.
Tak? A pan już idzie tutaj pierwszy raz?
Tak, pierwszy raz idę.
A co by pan Polakom teraz po latach powiedział?
Chciałbym, żeby nasi rodacy byli zjednoczeni. Żebyśmy wszyscy razem, nieważne spod jakich barw, nieważne jakich poglądów, zjednoczyli się wobec naszej ojczyzny.
O, i bardzo ładnie. Jeszcze podejdę, tutaj jest Józef Piłsudski. O.
Witam Republikę naszą białostocką.
<laughs> Dzień dobry. Zobaczcie Państwo, no pan marszałek Piłsudski poznaje Republikę.
A ja oglądam panią bez przerwy.
Panie marszałku, co by pan powiedział z perspektywy lat Polakom w rocznicę odzyskania niepodległości?
Tak.
No wtedy były inne czasy, teraz są inne, ale o wolność chyba cały czas trzeba dbać.
Ale sytuacja podobna. Znowu powiew wolności zza oceanu, jak w 1918 roku prezydent Stanów Zjednoczonych Wilson, który stał się orędownikiem niepodległości polskiej. Dzisiaj podobna sytuacja i kryzys rządu niemieckiego. I co nam pozostało? Rozbrajanie Niemców, jak 106 lat temu. I znowu będzie Polska niepodległa.
Jak Państwo słyszeli, w 15. Marsz Niepodległości w Białymstoku i takie rzeczy można spotkać Józefa Piłsudskiego, Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa i jeszcze jest, a gdzieś tutaj był Ignacy Paderewski, ojcowie polskiej niepodległości. No piękna sprawa, muszą Państwo przyznać. Idziemy dalej w marszu teraz.
Ze mną jest poseł Sebastian Łukaszewicz, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, największy marsz, nigdy takiego dużego nie było.
To prawda, od 15 lat współorganizujemy ten marsz jako stowarzyszenia, różne organizacje pozarządowe, patriotyczne, niepodległościowe, katolickie związane z Kościołem katolickim i to bez wątpienia jest największy marsz od 15 lat, największy białostocki Marsz Niepodległości.
Bo do tej pory to szło tak, na początku to tak 100 osób, później troszkę więcej, chyba najwięcej to szło tam delikatnie ponad 300, a dzisiaj jest 3000 gdzieś.
Myślę, że na oko jest na pewno około 3000 ludzi. To świadczy o tym, że ten duch patriotyzmu, narodowości naszej polskiej, niesienia tych wartości w sercu jest głęboko zakorzeniony i Polacy, Białostoczanie, mimo tego chłodnego wieczoru postanowili wyjść na ulicę i manifestować swoją miłość do ojczyzny.
To jak tutaj w Białymstoku jest 10 razy tyle ludzi, co chodzi normalnie, to co będzie w Warszawie 11 listopada.
Myślę, że w Warszawie jutro pęknie rekord frekwencji. Świadczą o tym wszystkie doniesienia z mediów społecznościowych, które płyną, jak ludzie się mobilizują do tego wyjazdu. Również z Białegostoku bardzo liczna grupa rusza na ten Marsz Niepodległości, więc myślę, że będziemy mieli również rekord frekwencji w Warszawie jutro.
Panie pośle, to jeszcze takie pytanie. Tutaj wszyscy przeszli radośnie, bo naprawdę było śpiewanie wesołe, przybyli ułani pod okienko i inne piosenki właśnie, my pierwsza brygada, naprawdę radośnie. Ale ten marsz przeszedł pod hasłem Boże coś Polskę. Co to dla nas dzisiaj znaczy współcześnie?
Niepodległość to nie jest tylko przeszłość, którą celebrujemy, to także przyszłość i teraźniejszość. Właśnie
Ale to pan poseł się uśmiechnie, radosne święta, taki poważny.
poprzez świętowanie w taki sposób jak ten marsz, uśmiechanie się, śpiewanie radosnych pieśni patriotycznych, które nam zostawiły te przeszłe pokolenia, pokazujemy naszą miłość do ojczyzny i celebrujemy ją w ten radosny sposób.
No i do Boga, proszę Państwa, też Boże coś Polskę. Bóg zawsze chronił Polskę. No i tutaj jak rozmawiałam z ludźmi, którzy przychodzili i w ogóle bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiali się nawzajem i nas, i wszystkich oglądających, to mówili, że Bóg po prostu w naszym życiu jest bardzo ważny, uchronił Polskę, dał nam też niepodległość, oczywiście oprócz naszych ojców niepodległości. Bardzo radosna atmosfera, chociaż ja już musiałam nałożyć czapeczkę, pan poseł też, <laughs> ale warto było, naprawdę warto było.
Ja również. Prosto z meczu.